Cześć, witam was serdecznie z tej strony esu. Witajcie, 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 witajcie. W kolejnym challenge'u, który sprawia, że zimno mi w ręce i w ogóle boję się straszliwie. Wolałbym w zasadzie zjeść e, trzy gerberki o smaku zająca i czegoś tam, sałatki jakiejś jarzynowej, niż zjedzenie w zasadzie tego. Tak, e, to jest... E, jak się ona nazywała?
Coś na S, nie pamiętam.
E, Scotch coś tam, w zasadzie mogę sprawdzić zaraz w internecie. Scotch Bonnet Pepper. Nazywa się Scotch Bonnet Pepper, tylko ściszę muzyczkę, żeście słyszeli moje jęki. E, to jest e, fa fasolka <laughs> Bertiego Botta. To jest, e, słuchajcie, jedna z najostrzejszych, ale nie najostrzejsza na świecie papryczka. Scotch Bonnet. S, C, H, O, T, H, C, H, X, B, O, N, N, E, T się nazywa. Szkoda, że nie Boner. E, I cóż, e, jest ona, mm, ona ma w tych jednostkach e, jakby ostrości potraw, e, ma około trzysta czterysta tysięcy, podczas gdy mm, papryczka jalapeno, czy tam pieprz cayenne, które są i tak naprawdę ostre, mają po pięćdziesiąt tysięcy, czy, czy coś koło tego. Także ona jest o wiele, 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 wiele mocniejsza. Wygląda tak, możecie się przyjrzeć. Kształtuje ją to, że no jest prostokątna, nie jest wydłużona, nie jest też okrągła, jest taka malutka w zasadzie, no nie jest malutka, jest, widzicie, jak, jak, jak moje oko. I teraz i wypryskuję. Towarzyszyć mi będzie aw, której niestety nie zobaczycie w tym odcinku, żeby was nie rozpraszała, bo znowu będzie wszystko aw. A chodzi właśnie o tą papryczkę, także cóż, nie będę jakimś totalnym hardcorem, nie wezmę jej całej do buzi naraz, tylko, tylko najpierw wezmę połowę, chwilę pożuję i połknę i będzie oczywiście reakcja po niej. Ponoć e, z filmów, które są na YouTubie dotyczącej tej papryczki, sprawa wygląda tak, że zjedzenie, po, zjedzenie jej nie jest aż takie trudne, dopiero po minucie coś się dzieje, tak? Coś się dzieje. Także będziecie mogli zaobserwować moją reakcję. Mam tutaj również mleko. Nie będę przychylał, bo się boję, że wyleję na klawiaturę. Dobra, macie mleko. Zimne, skisłe. <laughs> Także myślę, że możemy zacząć. Trzymajcie za mnie kciuki. Możecie da- dać kciuka w górę, będę miał więcej odwagi. <laughs> No i co, lecimy. Lecimy. Oczywiście nie jem tego na pusty żołądek. Jem na, w zasadzie po obiedzie to jem, więc jeśli zbełtam, to zbełtam bardzo smacznym obiadem, który zrobiłem w parowarze razem z aw. Także zaczynamy. Ponoć najgorsze są nasionka, które są w środku. Jak widzicie, nie jest to rozcięte. Te nasionki nie zostały wyjęte ze środka, także jest cała papryczka kupiona na targu na Hali Mirowskiej w Warszawie. Boże. Mam tremę. <laughs> Okej, zaczynamy. Połowa najpierw.
O kurwa. Mm. Mhm, mhm. Mhm.
O matko.
Mm.
O Boże.
Poszła w gardło. Ale zajebiste, o kurwa. Słuchajcie, chyba nie dam rady drugiej połówki zjeść. Jak to wygląda, kurwa, w środku. Słuchajcie, ważne jest to, żeby ją całą przerzuć. Tak jakby na miazgę totalną.
Nie bełtaj.
Nie chce mi się bełtać. Mleko, mleko niby pomaga, niby nie. Ona pomaga tak na parę sekund. Najgorzej jest z językiem. Uważam, że gdybym nie pożył... O, kurwa! O ja pierdolę. Mój język. Uważam, że gdybym jej nie pożył, to... To byłoby gorzej z gardłem. W gardle na razie nie jest mi gorąco. Tylko język mi jedzie. Ogólnie... W ciało... <laughs> Ja pierdolę. W ciało nie jest mi też gorąco. O kurwa, o tak. Ach, dobra. Z językiem jest kiepsko, z całą resztą jest dobrze. <laughs> Kurwa, jest bardzo kiepsko. Okno. <laughs> Okno. Czekaj.
Zjedz sobie śnieg.
Dokładnie, czekajcie. O kurwa. O kurwa. Mam śnieg. Jak się kurwa tobi. Przyniesiesz mi ścierkę? O starzy, o ludzie. O. <laughs> Zajebista. <clears throat> Naprawdę fajna. Myślę, że potrawa z posiekaną tą papryczką w odpowiednim... E, w odpowiednim jakby... Kurwa, jak to się mówi. Mózg mi nie pracuje.
Ale się... <laughs> Jezu, jak ja się trzęsę. Słuchajcie, kurwa, ja mam jakąś nadaktywność teraz. Ręce mi tak chodzą, nogi mi tak chodzą. To jest dobre na przed nagrywaniem. O, teraz mi zaczyna brzuch boleć właśnie. Przed nagrywaniem coś takiego zjesz i w ogóle trudno ci mówić, ale nie możesz przestać mówić. Najgorsze jest, słuchajcie, to, że ponoć sranie jest potem najstraszniejsze. Ponoć jest najstraszniejsze sranie potem. Już mi powoli to przechodzi. Z bólu języka, takiego uporczywego. Zmienia się to na ból brzucha teraz. Ale i tak zjadłem ją połowę. Także, no cóż, czy mogę wam polecić? Dla tych, którzy lubią ostre rzeczy, polecam. I naprawdę cieszę się, że nie zjadłem jej całej. Bo jest mi, kurwa, nie wiem czy zimno, czy ciepło. W ręce mi zimno. <laughs> Cały się zaczynam pocić. Ale no cóż, nie jest to najostrzejsza papryczka na, na świecie. Najostrzejszy jest Ghost Pepper czy coś takiego. I jest tylko w zasadzie jeden sposób na ból. Tym sposobem jest właśnie wypicie mleka, z tym, że nie połykanie tego mleka, tylko trzymanie go w buzi, tak żeby cały czas był kontakt z językiem. Jeśli chodzi o katar, przyznam, że większy katar mam jedząc e, chili czy pieprz cayenne, jakąś potrawę z pieprzem cayenne. Ale kurwa, o, brzuch boli. Oglądałem ostatnio challenge kolegi z YouTube'a. Zimno mi. <laughs> Wawrzyna, który jadł wasabi, łyżeczkę wasabi i mówił, że też go napierdala brzuch totalnie i że trzyma się ten ból. I cóż, jeśli chodzi o, o gadanie, teraz jest mniej lepiej. Oczywiście pali tak jak to mocna papryczka. I cały czas trzeba wdychać zimne powietrze. Ale ee, zimno mi, kurwa.
Jejku.
Może gorączkę mam. Nie wiem. Fajny smak, naprawdę ciekawy smak. Taki ni to kwaśny, ni to, ni to jakiś taki gorzki. Na pewno inny niż e, chili. Ale trzeba przyznać, że chili i e, jalapenos, czy, czy jalapenos, czy jalapenos, te zielone papryczki, co są na przykład w Subwayu, to jest nic w porównaniu z tym. E, także no cóż, e, wybaczcie, ale no naprawdę, jakbym miał zjeść jeszcze taki kawał, to nie wiem, czy bym wyrobił. Dobrze, chociaż połowa poszła. Jezu. O kurwa. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Jeśli jeszcze coś się będzie ze mną działo, to nagram to, taki aftermath, właśnie taką dogrywkę. Teraz mam ochotę po prostu, nie wiem, napić się mleka i położyć i odpocząć, bo brzuch naprawdę napierdala nieźle. Żołądek. I cieszę się, że naprawdę nie zjadłem tego na pusty żołądek i nie zapijam tego wodą, tak jak co nie po niektórzy. Także...
Żegnam się z wami. Zostawcie jakiś komentarz, czy kciuk w górę, jeśli wam się podobało i ja się już z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się. Naprawdę ciekawy challenge, ciekawy, ciekawy. Cieszę się, że spróbowałem. Oh, najgorsze jest to, że jest mi zimno, a nie ciepło. <laughs> No dobra, trzymajcie się, papa. Hej.